Witam. Kolejny filmik instruktażowy firmy Mateo z Aleksandrowa Łódzkiego. Tym razem zajmiemy się wyciśnięciem śruby centralnej w zawieszeniu wielowahaczowym samochodu Audi Volkswagen. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, to odciąłem wystający koniec śruby z gwintem, dlatego że jakbyśmy pchali, tu jest dosyć duży opór, on by się mógł nam skrzywić. Ponadto zastosowałem dwa kliny wbite w szczeliny tutaj zwrotnicy, żeby ona na się nam nie schodziła. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak założyć ściągacz. Aha, jeszcze jedna rzecz. Muszę założyć odpowiednią końcówkę. Tak. Musimy to odpowiednio dopasować. Jeszcze cofamy. Teraz dokręcamy wrzecionem. Ręką, ręką do wyraźnego oporu. Następnie, co nam pozostanie zrobić, to już teraz pokręcać śrubę kluczem siedemnastką. No i będziemy czekali na efekty. Wykonuję pokręcanie. Celowo nie smarowałem tutaj ani nie wpuszczałem żadnego preparatu typu W D bądź inne. Chcę pokazać Państwu, że to ma taką siłę, że sobie poradzi bez tych preparatów. Ale oczywiście, gdybym to nawilżył, troszeczkę by postało, byłoby jeszcze łatwiej. Patrzymy, czy coś się dzieje.
Na razie nic nie ustąpiło. Jednak zauważyłem już, że tutaj się szczelina zmniejszyła, czyli troszeczkę już śruba się cofa. Teraz spróbuję wycofać się i założymy końcóweczkę z dłuższym trzpieniem. Zwróćcie Państwo uwagę, że śruba już jest wyciśnięta, czyli zerwaliśmy już przyczepność śruby. No, żeby zrobić to taki wariant bezpieczniejszy, mógłbym od razu dłuższą końcówkę, ale weźmiemy jeszcze tak. I teraz znowu będziemy pokręcali tą śrubą, żeby wytwarzać siłę nacisku.
Oczywiście na, na, na samochodzie to zawieszenie byłoby stabilniejsze. Tutaj trochę mi się trzęsie. O, nastąpiło teraz gwałtowne przesunięcie śruby. Następne, czyli jest to najlepszy dowód na to, że ta śruba nigdy wcześniej nie była wyciskana. Wycofuję się ponownie i założę dłuższą końcówkę jeszcze. Widzicie Państwo, jak dalej wysunięta jest śruba. Być może, że ja bym ją już... Aha, no nie chcę szukać drugiego klucza. Że być może, że ja bym ją już obrócił. Ale pójdźmy dalej tym samym sposobem. Aha, jeszcze zrobimy inny wariant. Wykręcę teraz już końcóweczkę, bo ona tam ma dno. Wyjąłem tą końcówkę, którą podpieraliśmy i podeprzemy się już samym ściągaczem. Czyli o, tak, w ten sposób. Oj, przepraszam, kaszel mnie troszeczkę męczy.
I za chwilę rozpoczniemy następną, dalszą część wyciskania. No teraz się już wyciska płynnie śruba. Można zaobserwować tutaj po tej odległości, jaka się wytwarza. Koniec skoku siłownika. On wynosi około piętnastu milimetrów. Ale myślę, że teraz już jakieś niewielkie, niewielkie uderzenie i na pewno to już by wystarczyło, żeby ta śruba wyszła. No, ta śruba jeszcze nie wychodzi, ale już taką odległość żeśmy ją wepchnęli. No, mam tutaj inną śrubę. Zaraz muszę jakiś młotek. Spróbujemy, czy ona będzie się już widać wyraźnie. Proszę bardzo, zawieszenie odpięte. Wystarczy uderzyć bądź wycisnąć z góry. Najważniejszą rzecz pokonaliśmy. Chciałem jeszcze powiedzieć, że do tego siłowniczka, który mamy tam zastosowany, mamy jeszcze na przykład inną główkę, gdzie można rozpinać sworzeń kulisty wahacza od zwrotnicy w samochodzie Mercedes. Ten siłowniczek jest bardzo przydatny do wielu, wielu funkcji, wielu narzędzi.
Mamy też do niego yy, na przykład, no już nie będę wkręcał, ale to jest taki klasyczny yy, yy, ściągacz do rozpinania przegubów kulowych układu kierowniczego. To jest do samochodów ciężarowych, ale mamy też taki do samochodów dostawczych i osobowych, odpowiednie tutaj widełki. Zapraszam na kolejne nasze pokazy i do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka mateo kropka p l. Dziękuję.